Siema, tu Master Hyzio, witam was w 145 odcinku z Minecrafta. A w tym odcinku omówienie jakby takiego powrotu, ale nie wiem, czy to jest kurwa powrót, jeżeli można to nazwać filmem, który się ustawiło po 15 miesiącach na publiczny. Czyli tak zwane z 52 odcinka chyba. Szyby, szkła, bla bla bla.
I pan Paweł, no kurwa, i jedziemy, mo.
Dobra. Skąd ten pomysł mi się wziął? Chociażby z dużego zainteresowania, że ten film zaczął przeżywać drugą młodość. Ta kola o smaku brzoskwini jest zajebista. Oraz dosłownie chwilę przed rozpoczęciem nagrywania tego odcinka odkryłem ciekawą rzecz. Proszę zobaczyć. To jest właśnie blok szlamu. No i teraz pytanie. Co ci to kurwa przypomina? Ja wiem, co mi przypomina to. Tą samą teorię co z łóżkiem. <laughs> Nawet pan Wędrowiec się zdziwił. No dobra. Który to był odcinek? 115 odcinek. <laughs> Kurwa, blok szlamu... Czy blok szlamu rzeczywiście kurwa ma sprężynę? Przepraszam. Trzeba się o tym przekonać. Dlatego chodźmy na ekspedycję, sprawdzenie tego. Tymczasem, dobra. Czyli bloki dekoracyjne. Jest, blok szlamu. Kurwa, powtórka będzie... Powtórka! Powtórka z tego łóżka. To teraz chyba będzie takie porównanie. Dobra, jaka jest pogoda? Fajna. Ludziki tym razem sobie siedzą. O. Tu paru z nich rozmawia. Dobra. To na bok sobie odłożymy karota. Tradycyjne łóżko. I na... Tak, tutaj. Tak. I tak. Jak widać, <clears throat> Blok szlamu, to jak każdy wie, to jest sześcian, który jest o pół bloku wyższy. Teraz przejdźmy do tego mojego słynnego, ulubionego momentu, czyli czy teoria rzeczywiście wyparła praktykę? Bo tak zawsze mówię. Teoria wyparła praktykę, dobra. Na którym jestem? 120... 129, dobra. 3, 2, 1. Najpierw na łóżko. No. Zajebiście. Dobra, teraz tutaj tak samo. Uwaga. <laughs> Czekaj. O kurwa. Mówi się, że można wszystkim otworzyć, dopóki to wszystko się ma. Dobra. O! Udało się. Udało mi się otworzyć Coca-Colę Zero w szklanej butelce. Dobra, let's go. Zajebiście smakuje. Ikona powraca. Dobra. 129, 129. Lecimy z tym. 3, 2, 1. Pum. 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 Pam. Pum. No kurwa, zaskoczyło mnie to. Blok szlamu jest jakby bardziej sprężysty. Ale kurwa, dlaczego to ja nie wiem. Dobra, 3, 2, 1, start. O kurwa, ale jazda. Już wyobrażam sobie, co by było na tym game modzie survivalu. Zobaczmy.
<laughs> Jeb, nie żyje. <laughs> Dobra. Jak widać i można to zauważyć gołym okiem, blok szlamu jest jakby bardziej sprężysty niż łóżko. Tylko teraz pytanie, jakim kurwa cudem są przymocowane sprężyny do szlamu? Proszę zobaczyć. Gdzie tu kurwa widać chociaż sprężynę? No właśnie nigdzie tego nie widać. Że tak jak już mówiłem w lutym, Minecraft jest popierdoloną grą, ale da się grać. Pomimo tego, że to gra absurdów. <laughs> Dobra, chyba było wszystko ode mnie, więc okej. Więc to było tyle, no to nara.